Dzień dobry Państwu. Jako Orkiestra Dęta Straży Pożarnej w Garwolinie pod batutą maestro Zbigniewa Miętusa mamy przyjemność powitać Państwa z okazji jubileuszu 600-lecia miasta Garwolina. Swój występ orkiestra zainauguruje polonezem, a nosi on nazwę Pan Tadeusz. Pochodzi z filmu Pan Tadeusz. I tak się, proszę Państwa, jakoś dziwnie składa, że osobiście ogłasza wam to Państwu Pan Tadeusz. W dalszych właśnie poczynaniach wokalnych z orkiestrą będziemy mieć przyjemność Państwu zademonstrować się Małgorzata Bajek, no i ja, Tadeusz.